Cześć, tu Wilku, witam was bardzo serdecznie w trzydziestym trzecim odcinku mojej serii Zagrajmy Football Manager dwa tysiące trzynaście, czyli oczywiście jest to moja kariera Borussią Dortmund. Następny meczyk, mecz piątej kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów rozgrywamy oczywiście z Szachtarem Donieck. No i choć mogłoby się wydawać, że jest to mecz o przysłowiową pietruszkę, to jest to mecz, w którym będzie walka, bowiem um, Szachtar walczy o trzecie miejsce w grupie, no a ja walczę o wyjście z pierwszego miejsca, tak więc tutaj jeszcze się sporo może ciekawego wydarzyć. No przejdźmy już do tych wiadomości. Um, tutaj było sporo jakichś raportów odnośnie scoutingu, ale te poszukiwania no niczego ciekawego nie przyniosły. Mówię o tych poszukiwaniach w takich egzotycznych rozgrywkach jak Liga Mistrzów Afryki czy Liga Mistrzów Azji. No faktycznie tutaj nie można się dziwić. Raport także odnośnie Arkadiusza Milika, którego obserwowałem ostatnio, o czym chyba nie wspomniałem akurat, no ale w każdym razie kazałem go przejrzeć moim e, właśnie e, scoutom i stwierdzili oni, że byłby on dobrym nabytkiem, znaczy dokładnie Norbert Dickel stwierdził, że byłby on dobrym nabytkiem, więc myślę, że się nim poważnie zainteresuje. Tak więc e, później będę was tutaj informował, jak to wygląda sprawa jego transferu, czy transferu e, innych graczy. Tak więc zostawmy to teraz. E, też mnóstwo raportów z poszukiwań. Piłkarzem roku Ekstraklasy ma zostać Jakub Wawrzyniak. Nie wiem, co się tutaj dzieje, że akurat on jest nominowany do tej nagrody. Również innymi, którzy mają szansę na nią, są Szymon Pawłowski, Rafał Murawski i Jakub Rzeźniczak. No i tutaj też miało miejsce spotkanie ze sztabem szkoleniowym. Tutaj oczywiście wysłałem porad różnych. Później też na konferencji prasowej powiedziałem coś tutaj o Mircei Lucescu oraz o Markusie Babelu, czyli trenerze mojego ostatniego rywala Mircea Lucescu, jest oczywiście menedżerem Szachtara Donieck. Tak więc takie tutaj pogaduszki były różne, mniej to ważne. Piłkarzem tygodnia w lidze niemieckiej Aaron Hunt z Werderu Brema. Chyba żaden z moich zawodników się w jedenastce nie znalazł, no bo nie dostałem takiej informacji chyba pierwszy raz od początku sezonu. No niestety, no ten remis faktycznie nie był zbyt... Nie, nie był to w ogóle dobry mecz, no po, oprócz tego, że był remis, no po prostu nic się wielkiego nie działo, no ale zdarzają się takie mecze, trudno. Zerknijmy sobie na tabelę kontuzji, tutaj jedna jest taka optymistyczna wiadomość, Kevin Grosskreutz powoli dochodzi do, do pełni sił, bowiem już tylko jeden, dwa dni zostały mu um, do powrotu do gry, powiedzmy do treningów, no może tak. No a Kel, Gundogan oraz Reus, no raczej już sobie nie zagrają do końca tego sezonu, do końca roku, ale na przyszłą rundę myślę, że będą w stu procentach gotowi do gry. Tak więc zerknijmy sobie już na skład i ten skład troszeczkę się tutaj pozmieniał ostatnio, bowiem Subotić, jak widzicie, potrzebuje odpoczynku, także dałem szansę Santanie.
Również z powodu tych kontuzji trochę się tutaj pozmieniało. No to już ostatni mecz akurat był ten wariant z Schieberem na lewej stronie. Oprócz tego na ławce mamy Marwina Duksza, tak więc to też jest no, nowa postać, można powiedzieć, jeśli chodzi właśnie o, o naszą ekipę. Raz chyba już był na ławce, no ale nie miał okazji zagrać. No, więc składzik jest taki: w bramce Weidenfeller, dalej Piszczek, Santana, Hummels, Schmelzer, Bender, Mijajlowicz, Błaszczykowski, Goetze, Schieber, Lewandowski, a na ławce Langerak, Benisz, Bittencourt, Ducksch, Subotic, Leitner i Perisic. Tak więc przechodzimy do meczu. Wszystko elegancko tutaj wybrane. Strategię jedynie zmienię na ofensywną. Szachtar, no trudny rywal. Tam to pierwsze spotkanie oczywiście zakończyło się zwycięstwem. I to dość, dość wysokim zwycięstwem. No ale niekoniecznie tutaj może być łatwo. Niekoniecznie musi być łatwo. Zobaczymy, jak właśnie to się skończy. Jak widzicie, jest kursor, powrócił kursor, bowiem nagrywam innym programikiem teraz. Myślę, że to też lepiej będzie wyglądało. Tak więc mam nadzieję, że tutaj to wam trochę pomoże w tym, żebyście widzieli, co ja tutaj wyprawiam, bo wiem, że tak bez tego kursora przez te kilkanaście, kilkadziesiąt odcinków to słabo wyglądało. Teraz on już jest i mam nadzieję, że tak pozostanie. No i pierwsza akcja już. Czy coś już z tego będzie? Może tak. Schieber do Lewandowskiego. Ten już tutaj pędzi na bramkę, <laughs> ale co to było? Strzał w aut. No bardzo, bardzo dobrze, panie Robercie tutaj. E, Mijajlowicz, no to ja nie wiem, zawsze taka, jest taka informacja, e, że Mijajlowicz się nie może dogadać tutaj po, nie wiem, po niemiecku z kolegami, a Błaszczykowski strzela, no nie trafia. On często takich strzałów próbuje, często mu one też nie wychodzą, no szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. No ale sytuacja sytuacją widzę, Piszczek do Błaszczykowskiego, może tym razem coś z tego wyjdzie. Bender do Goetzego. Goetze na lewo do Schmelzera, ładnie to rozciągnął, Schmelzer chyba gubi tu piłkę, no i będzie kontra. Nie, cały czas piłka w naszym posiadaniu. Goetze, no ale strata. Ajajaj, za dużo takich niedokładnych podań, ale dużo też tutaj walki w środku pola, jak widzicie. Dużo takich też <laughs> przypadkowych wybić. Czy to z naszej strony, czy to ze strony Szachtara Donieck. Więc takie akcje tutaj oglądamy, ale jest teraz kontra zespołu Szachtaru Donieck. Szachtar Donieck, tak więc Eduardo wrzuca i jest niestety nieszczęście. Dević strzelcem gola. Tutaj trochę po takim... Trochę przypadkowo tam też jakieś zamieszanie w tym polu karnym. Jakoś ta piłka jeszcze się tak odbijała. No ale w każdym razie Eduardo bardzo dobrze tutaj popędził lewą stroną. Widzimy Dević broni Weidenfeller. No właśnie, Dević jeszcze gdzieś tam przez boczną siatkę chyba dobijał. W każdym razie mamy niestety jeden do zera. No ale już jest jakaś akcja, już coś próbują zrobić. Goetze do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski, wrzutka, jest gol, Lewandowski, wyśmienicie, tutaj nie było spalonego. Tak więc już tutaj chciałem narzekać, już tutaj chciałem coś zmieniać, ale chyba poczekamy z czymś tutaj konkretnym.
Wypadek przy pracy to była to pierwsza bramka. Tutaj już zrobili to, co ma, mają robić moi gracze. Dobra akcja, Błaszczykowski do Lewandowskiego. No ten duet gra faktycznie bardzo dobrze, jeśli jest w formie. W sensie bardzo dobrze razem gra, bardzo dobrze współpracuje. No a tutaj w drugim meczu dobry wynik. Panathinaikos prowadzi z Arsenalem Londyn. No i w tej chwili, w tej chwili chyba nie, chyba nie jesteśmy jeszcze na pierwszym miejscu, ale w przypadku zwycięstwa bylibyśmy, jeśli takim wynikiem skończyłoby się tamto drugie spotkanie. No a tutaj już jest akcja, już, ajajaj, Piszczek. No szkoda, chyba za szybko to próbował zrobić. Ale cały czas tutaj piłkę mamy my. Götze, Bender, Błaszczykowski do Lewandowskiego. On dzisiaj jest w gazie i Błaszczykowski, Lewandowski, ajajaj, szkoda, szósty broni. No i mamy corner, ale czy coś z niego wyniknie, tego nie wiem. W każdym razie jeszcze mam do was takie jedno pytanie. Um, już powoli kończy się runda jesienna. No i szkoda, że to nie wyszło. Kończy się ta runda jesienna. No i właśnie zastanawiam, czy zmienić coś tutaj w prezentowaniu tej mojej kariery. No stąd moje pytanie, czy wolelibyście dostawać to, o już dwa zero, czy wolelibyście dostawać te odcinki w takiej formie, jak to jest do tej pory, czyli jeden odcinek, jeden mecz, czy wolelibyście otrzymywać jakieś właśnie tylko skróty i powiedzmy nagrywane, żeby to było co cztery spotkania, no nie wiem, jak wolicie, po prostu odpowiedzcie mi w komentarzach, byłbym bardzo wdzięczny za coś takiego. No jeden jeden mamy po pierwszej połówce, bez szału, naprawdę. Hmm. Paru zawodników e, nieźle tutaj zmęczonych, trzeba jednak powalczyć o to zwycięstwo. E, nieważne, co tam się dzieje w tym drugim spotkaniu już nawet. U siebie wypada wygrywać, tym bardziej, że ostatnio no nie najlepsze spotkanie. Póki co, póki co, no, zmęczeni są bardzo ci defensywni pomocnicy. Akurat Kirsia nie zostawiłem, tak więc nie mam za bardzo nawet kogo tutaj dać. Hmm. Chyba że przetestujemy jakiś inny wariant, chociażby z jednym defensywnym pomocnikiem, no ale poczekajmy jeszcze z tymi zmianami. Póki co e, zobaczymy, co się wydarzy w pierwszych minutach drugiej połowy. Tak więc pierwsza akcja tutaj e, Szachtara Donieck. To oni zaczęli tę drugą połowę. Ale już jesteśmy pod bramką. Błaszczykowski, Hummels i co z tego wyniknie? No niestety nic. Błaszczykowski znowu on przy piłce. Do Bendera, do środka, ten do Santany. Hummels, Bender, Mijajlowicz ładnie to wygląda. Ajajaj, szkoda. Mijajlowicz bardzo dobrze tutaj mu wystawili tę piłkę. On też wyczuł, co tutaj miał do zrobienia, ale niestety nie trafił w światło bramki, tak więc Błaszczykowski znowuż od rzutu rożnego.
Kolejna okazja do strzelenia gola gdzieś tutaj z główki, gdzieś po tej walce w polu karnym przeciwnika. Błaszczykowski, Mielowicz, co tutaj się dzieje? Kolejny rzut rożny. No naprawdę. Tutaj Szachtar ma swoje gorsze pięć minut. Musi się naprawdę solidnie bronić, żeby tutaj bramka nie padła. I znowu Błaszczykowski. Co tym razem? Hummels, Hummels i wyjaśnia Teixeira. E, tak więc, no szkoda, szkoda, z tego nic nie wyszło nam tutaj. Błaszczykowski zbyt często podaje piłkę pod nogi rywali. Lewandowski, ajajaj, bardzo dobrze do Schiebera, choć ten nie traci piłki, tak jest. Ale wyśmienicie to zrobił Schieber i wyśmienita bramka, no jak on to zrobił. Trochę fuksem, o nawet tutaj nam napisali, że fuksem strzelił. E, dwa do jednego, w każdym razie to wyglądało niesamowicie tutaj. E, zakręcił tym obrońcą, już e, ładnie go tutaj zwiódł, bramkarz popełnia błąd, a Schieber pakuje e, piłkę gdzieś tam przy samym słupku i też pod poprzeczką, tak więc tutaj ładna bramka tego Niemca, dwudziestotrzyletniego bodajże. Tak więc z, z, teraz zerknijmy sobie może na taktykę. Może tutaj akurat jest dobry moment na jakieś zmiany. Tak więc co tutaj by można było zmienić? Um, chciałbym dać odpocząć tak Mijajlowiczowi. On się nam przyda tutaj w innych spotkaniach, tak więc zrobimy jakąś taką roszadkę nie do końca może zgodną z tym, co, co znają e, taktycznie, jeśli chodzi o taktykę nasi zawodnicy, bo na takim e, ustawieniem nie graliśmy, ale myślę, że to nie wyjdzie jakoś źle. Troszeczkę może mniej e, ofensywnych e, tutaj zadań damy Götzemu, e, tak więc kto tutaj może zagrać? Może ten Marvin Ducksch dostanie szansę, on zagra u boku Roberta Lewandowskiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy pierwsze miejsce póki co w tym, w tej Lidze Mistrzów, zaryzykuję. Co tam? Schmelzer jeszcze mocno zmęczony, kurczę. To jeszcze jego, jego osobą się zaraz zajmiemy. Tak więc póki co puszczę, niech sobie ten Ducksch wejdzie. A Szme, Schmelzer? Nie, Schmelzer był faulowany. Dewicz ukarany żółtą kartką. Tak więc jeszcze te, tak, tak, tą taktyką się zajmiemy. Tam już widziałem, że Ducksch był na spalonym, tak więc szybko po wejściu. Schmelzer, Błaszczykowski także dosyć zmęczony. Tak więc ci dwaj gracze również, myślę, opuszczą boisko. Bittencourt na prawą stronę także będzie miał kolejną szansę do pokazania się. Tak więc no już trzy zmiany zrobiłem. W obliczu ostatniej kontuzji i ich ilości właściwie. No pewnie nie powinienem tak robić, pewnie powinienem poczekać gdzieś do końca spotkania choćby z jedną zmianą. Ajajaj, szkoda. No ale tutaj jednak zaryzykowałem, stwierdziłem, że a co tam, najwyżej skończymy mecz w dziesiątkę. Nie no, oczywiście normalnie pewnie bym tak nie zrobił.
Aha, Piszczka, kurczę, nie zauważyłem chyba, coś nam opadł z sił. E, no właśnie, i może to on był, było lepiej, gdyby on opuścił plac gry gdzieś teraz, ale teraz mamy akcję, akurat nie ma co się tutaj przejmować. Lewandowski do Duksza, Ducksch, ale strzał, no ale obok bramki. Szkoda, a widzieliście, Panathinaikos już prowadzi trzy do zera. Tak więc wymęczą się ci nasi obrońcy, tutaj widzicie Piszczek, e, Hummels. I co się tutaj dzieje? Oby tutaj nie padła jakaś bramka z tego. Bender bardzo dobrze wyjaśnia. Bittencourt do Duksza. Ducksch! Niech to strzeli, niech to strzeli ten chłopak. Ajajaj, szkoda. Rzut rożny, tylko rzut rożny, bo Ducksch tam padał w polu karnym, no ale chyba nie było mowy o żadnym przewinieniu. Bittencourt z rzutu rożnego. Ajajaj, nie wyszła mu ta wrzutka. Santana tutaj gdzieś jeszcze w aut bił tę piłkę. No ale w tym meczu nic już nie powinno się wydarzyć. Tak jest, dwa do jednego. Pomoże nie jakimś fascynującym meczu, no ale jednak przewaga chyba bez tutaj w ogóle, bez gadania, że przewagi nie było, no bo wystarczy spojrzeć na statystyki. trzynaście do trzech w strzałach, pięć strzałów celnych, siedem niecelnych, no to może faktycznie boleć. Jedna sytuacja stuprocentowa, posiadanie piłki również wyższe, tak więc pewne zwycięstwo, mimo że wynik no dwa do jednego może nie jest jakimś wynikiem fantastycznym. Tak więc rzućmy okiem na tabelę. Gdzie to też było? Tutaj było. Um, więc mamy przewagę dwóch punktów, czyli oczywiście wystarczy nam remis, no ale o to będzie bardzo, bardzo trudno. Mamy teraz mecz wyjazdowy właśnie z Arsenalem Londyn, czyli bezpośrednim rywalem do właśnie wyjścia z tej grupy na pierwszym miejscu. No, zobaczymy, będzie na pewno bardzo ciekawie. Tak więc czekam na ten mecz. Rzućmy, rzućmy sobie jeszcze okiem na statystyki, na oceny naszych piłkarzy, bo statystyki oczywiście wam pokazywałem, tych szczegółowych, no niekoniecznie, niekoniecznie się jakoś kwapię do tego, chociaż tutaj Schieber najwięcej się nabiegał, nie, yy, Goetze się więc najwięcej nabiegał, Schieber drugi, no ale jeśli chodzi o oceny, to wyglądało to tak, że piłkarzem meczu został Robert Lewandowski z oceną osiem zero. Dalej bardzo dobry mecz Schiebera, Hummelsa, tak więc tak to się skończyło. Przejdźmy do analizy pomeczowej, kontynuujmy też tutaj. Też mecz grał, grało U dziewiętnaście nasze, nie wiem jaki tam był wynik, szczerze mówiąc. Pewnie się zaraz tego dowiemy. O, jakieś osiągnięcia tutaj mam odblokowane. Bardzo fajnie. trzy do zera porażka. trzy do zera przegrało nasze U dziewiętnaście. Szkoda, szkoda. No oni tak już bez chyba szans na wyjście stąd byli. No tak widzicie, wszystkie spotkania rozegrali tylko dwa punkty. Bez szału naprawdę. Um, Okej. Błochin był na meczu. No nic dziwnego.
Okej, tak więc podsumowanie dnia. Zobaczymy sobie może, jak ten Puchar Mistrzów w tej chwili wygląda. Kto tutaj wychodzi z grup w ogóle, bo tego nie, nie analizowaliśmy. Dzisiaj takie mecze były, mm, czy jakieś wielkie niespodzianki były. No na pewno Panathinaikos Arsenal to jest spora niespodzianka. trzy do zera w takim meczu. No ciekawa sprawa. E, co my tu jeszcze mamy? No Barcelona nie, nie, nie dała rady wygrać z Schalke zero cztery. No a sytuacja w grupach wygląda tak, że na tę chwilę prowadzą w grupie A Anderlecht, co dziwne, przed Chelsea Londyn, w drugiej Zenit Real, w grupie C Manchester City z A C Milanem, w D Bayern i Dinamo Zagrzeb, tak? Tak jest, ciekawa sprawa również, że taka drużyna się tutaj znalazła, no ale grupa faktycznie nie jakaś bardzo mocna. W grupie E F C Porto Valencia, w grupie F oczywiście Borussia Arsenal, w grupie G Barcelona Schalke, a w grupie H Arsenal Juventus. Tak więc ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam, zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Jeśli Wam się podoba, to e, subskrybujcie nasz kanał. Tak więc dzięki wielkie za uwagę. Cześć!